Witam, JanuszNSG po tej stronie. W tym tygodniu mieliśmy jedenastego listopada, czyli Polskie Narodowe Święto Niepodległości. Zatem epizod z prezentacją modelu i sporą dozą historii w pewien sposób powiązany. Prezentowanym modelem będzie Fokker E pięć, a raczej D osiem po zmianach niemieckiej nomenklatury pod koniec wojny. Ale czemu akurat ten model i z takiej okazji? Ponieważ dziś będzie o znaku rozpoznawczym polskiego lotnictwa, czyli biało-czerwonej szachownicy. A takie samoloty znalazły się jako jedne z pierwszych w lotnictwie odrodzonej Polski. I to one jako jedne z pierwszych otrzymały oficjalnie polskie oznaczenia. Na takiej maszynie pierwsze loty bojowe z szachownicami na skrzydłach odbywał autor tego symbolu, porucznik Stefan Stec. W tle wirtualne latanie w Rise of Flight na Fokkerze D osiem, ale niestety bez polskiego malowania. I zaczynamy od autorstwa. Czteropolową biało-czerwoną szachownicę jako godło osobiste w czasie pierwszej wojny światowej wykorzystywali też inni piloci. Frank Linke Crawford, as austro-węgierskiego lotnictwa, który zyskał dwadzieścia siedem zwycięstw. Ale mimo iż urodził się w Krakowie, to był Austriakiem i było to po prostu jego godło osobiste. Wykorzystywał też biało-czerwony proporzec oraz rysunki sokoła. Biało-czerwona kolorystyka wywodziła się raczej z tego, że nosił jaskrawo-czerwony hełm i białe spodnie, przez co zyskał przydomek Redhead. Stanisław Tomicki, który latał w C K lotnictwie, także ponoć wykorzystywał szachownicę, choć jako jego godło pojawia się też swastyka, która widnieje nawet na jego grobie w Krakowie. Co istotne, w tamtym czasie nie miała ona negatywnego znaczenia, a wręcz przeciwnie, była symbolem pomyślności. Widniała choćby na mundurach naszych oddziałów podhalańskich. Wykorzystywały ją jako swój znak rozpoznawczy lotnictwa Finlandii i Łotwy od tysiąc dziewięćset osiemnastego i tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, czyli w czasie, gdy Trzecia Rzesza i jej ideologia jeszcze nie istniały, a kapral Adolf H. dopiero wygrzebywał się z okopów Wielkiej Wojny. Marian Gaweł, który także służył w lotnictwie austro-węgierskim, ponoć też używał takiego znaku osobistego, ale z tego co wiem, nie ma żadnych fotografii czy nawet oryginalnych zapisów, które by to potwierdzały. Ale niezależnie od tego wszystkiego, to właśnie osobiste godło porucznika Stefana Steca, który przyleciał do Warszawy z oblężonego Lwowa piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, zwróciło uwagę ówczesnego dowódcy lotnictwa, podpułkownika Hipolita Łosowskiego. Jego zdaniem spełniało wszystkie wymagania co do znaku przynależności państwowej. Było oryginalne, zawierało barwy narodowe, było też proste, czyli łatwe do namalowania. Już pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał dywizji Stanisław Szeptycki, wydał rozkaz numer trzydzieści osiem, w którym nakazywał naniesienie takich oznaczeń na wszystkie polskie samoloty. Przed wprowadzeniem szachownicy polskie samoloty używały różnych znaków. Zawsze w biało-czerwonych barwach, ale były to prostokąty, tarcze lub nawet czerwona litera Z na białym kwadracie. O ile rozkaz z pierwszego grudnia nie określał kolejności pól, to już siódmego grudnia rozporządzeniem ministra spraw wojskowych określono, że lewe górne i prawe dolne pole ma być karmazynowe, a lewe dolne i prawe górne białe. Określono też wielkość całego znaku na sześćdziesiąt centymetrów.
Jednak początkowo szachownice malowano na całej szerokości skrzydeł lub wysokości kadłuba. Standardowo były umieszczane na górnych i dolnych powierzchniach skrzydeł oraz po obu stronach kadłuba i usterzenia pionowego. W przypadku wielopłatów tylko od góry na górnym płacie i od dołu na dolnym. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w ogólnych warunkach technicznych dotyczących płatowców oficjalnie wprowadzono obwódki o kolorach odwrotnych do kolorów pól. Później w rozporządzeniu prezydenta Rzeczpospolitej określono grubość obwódek w stosunku do rozmiaru pól na jeden do pięciu. Tak zdefiniowana szachownica stała się znakiem rozpoznawczym polskiego lotnictwa na nadchodzące dekady. W okresie międzywojennym pojawiły się pewne zmiany w sposobie ich wykorzystania, wynikające już raczej z praktyki niż oficjalnych rozkazów. Na górnych powierzchniach skrzydeł malowano szachownice znacznie mniejsze i niesymetrycznie umieszczone. Szachownica ze swymi białymi polami była dość dobrze widoczna z góry, zwłaszcza o zmierzchu lub w nocy, mimo iż sylwetka samolotu rozmywała się na tle ziemi. Niesymetryczne rozmieszczenie utrudniało przeciwnikowi nie tylko szybkie określenie, gdzie znajduje się kadłub samolotu i jego witalne elementy, ale nawet jego aktualnego kursu. Na dolnych powierzchniach szachownice także czasem były nakładane niesymetrycznie. Wynikało to z konieczności umieszczenia dużych numerów identyfikacyjnych, a przesunięcia były raczej niewielkie. Czasem na dolnych powierzchniach stosowano znaki o zmniejszonej widoczności, bez białych pól. W czasie kampanii wrześniowej, ze względu na niemieckie panowanie w powietrzu, szachownice lub ich białe pola na górnych powierzchniach były czasem zamalowywane. Samoloty wykorzystywane w polskich siłach lotniczych we Francji zachowały oryginalne oznaczenie francuskiego lotnictwa. Szachownica malowana była tylko na kadłubie zamiast francuskiej kokardy, rzadziej jako dodatkowy element. Zdarzało się, że nie miała białych pól i widać tam było ćwiartki kokardy, lub spod cienkiej warstwy białej farby przebijały francuskie barwy. Czasem stosowano obróconą o dziewięćdziesiąt stopni wersję, gdzie białe były lewe górne i prawe dolne pola. Podobnie miała się sprawa z polskimi samolotami walczącymi w Wielkiej Brytanii. Tu także samoloty zachowały pełne oznaczenie R A F. Tylko na części z nich pojawiła się niewielka szachownica, na dziobie samolotu, w okolicach kabiny lub bardzo rzadko większe na kadłubie za brytyjską kokardą. Na samolotach lotnictwa polskiego sformułowanego w Związku Radzieckim malowano szachownicę na osłonach silników lub pod kabiną pilota. W czasie drugiej wojny światowej niektórzy piloci wykorzystywali szachownicę w swoich osobistych znakach. Na przykład Witold Łanowski, który na nosie swojego P czterdzieści siedem Thunderbolt namalował rycerską rękawicę miażdżącą Messerschmitta na tle polskiej szachownicy. Po wojnie w ludowym lotnictwie polskim utrwalił się schemat rozmieszczania oznaczeń narodowych na modłę sowiecką. Szachownice malowano zarówno na bokach kadłuba, jak i usterzenia pionowego oraz tylko na dolnych powierzchniach płatów. W czasach P R L do lat osiemdziesiątych stosowano obróconą o czterdzieści pięć stopni szachownicę jako oznaczenie pojazdów pancernych. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zaokrągloną szachownicę na zielonym kwadracie używa na swych samolotach Polska Straż Graniczna.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zmieniono ułożenie kolorów. Przyczyną była poprawność heraldyczna, zgodnie z którą ważniejszy kolor winien być na bardziej eksponowanym miejscu. W przypadku szachownicy jest to lewe górne pole. A jako że w polskim godle ważniejszym elementem jest orzeł i jego biały kolor, a nie czerwone tło, kolory zostały zamienione. I od tego czasu oficjalnie lewe górne i prawe dolne pole jest białe, a lewe dolne i prawe górne czerwone. Od dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwunastego roku przywrócono też oznaczenia na górnych powierzchniach skrzydeł. Dodano dodatkową szarą obwódkę, wymaganą jeśli znak umieszczony jest w całości na białej lub czerwonej powierzchni o szerokości jednej szóstej kolorowej obwódki. Szachownica nie może być też podzielona między ruchomymi a nieruchomymi częściami płatowca. Na śmigłowcach szachownice umieszczane są po obu stronach tylnej części i na spodzie kadłuba. W tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, wprowadzono też nową wersję o zmniejszonej widoczności w odcieniach szarości na potrzeby nowych samolotów F trzydzieści pięć. Sporo tego, ale jak widać mimo zawirowań historycznych, oznaczenie naszego lotnictwa praktycznie nie zmieniło się przez ponad sto lat. Potwierdziła się też jego oryginalność. O ile kokardy, gwiazdy, krzyże, a nawet romby czy trójkąty pojawiły się w oznaczeniach wielu państw, to czteropolowej szachownicy nie wykorzystywał nikt. Najbardziej zbliżone są znaki lotnictwa chorwackiego, gdzie to także jest szachownica i to nawet biało-czerwona, ale złożona z dwudziestu pięciu pól, często wpisywana w tarczę. To tyle o znaku polskiego lotnictwa. Wczesne jego aplikacje zobaczymy w malowaniach prezentowanego dziś modelu, a będzie to Fokker E pięć od Arma Hobby. Konkretnie zestaw Expert Set o numerze katalogowym siedemdziesiąt zero dwanaście. Jak widać po numerze, jest to jeden z pierwszych plastikowych modeli tego producenta, ale już naprawdę bardzo dobrej jakości, a ostatnio został wznowiony, zatem jest na dzień dzisiejszy dostępny. W pudełku mamy jedną ramkę z szarego plastiku, w torebce blaszkę z elementami fotografionymi i kliszę, dwa dość duże arkusze kalkomanii i oczywiście instrukcję montażu. Jedyna ramka plastikowa zawiera wszystkie części modelu. Ponieważ ten zestaw był także wydany jako junior set, oznacza to, że można zbudować model tylko z części plastikowych, bez wykorzystywania blaszki. Jakość części naprawdę bardzo dobra. Boki kadłuba i płat z delikatną fakturą udającą płótno. Drobne części ładnie odlane, a detale dość ostre. Nie widać tu żadnych nadlewek czy jamek skurczeniowych. Po drugiej stronie prosta struktura we wnętrzu kadłuba. Jako część przezroczysta robi tu klisza, na której mamy zaznaczone dwa mikroskopijne wiatrochrony. Potrzebujemy jednego, więc jest miejsce na próby.
Blaszka fototrawiona zawiera bardzo dużo małych części. Poza pasami do fotela pilota, szprychowymi wersjami kół i częściami do wnętrza kabiny, sporo drobnych, dobrze wykonanych elementów. Instrukcja montażu już wtedy zgodna ze standardem Army. Na początek opis płatowca i jego dane techniczne. Poniżej lista elementów zestawu i barw. Tych ostatnich mamy tylko cztery i tylko z oznaczeniami hataki, ale jak dla mnie to wystarczy. Poniżej jeszcze uwagi do montażu i informacje dla klienta. Montaż zaczynamy od wnętrza kabiny, jak to zwykle. Na wewnętrzne burty kabiny mamy kalkomanię, podobnie jak na niektóre inne elementy. Część plastikowych detali wymieniamy na fototrawione. Mocujemy pasy i detale wewnątrz kabiny. Jak było widać w symulatorze, niewiele tego tu jest. Ten samolot praktycznie nie miał jeszcze tablicy przyrządów, od tylko kilka zegarów w różnych miejscach. W wersji metalowej mamy także chłodnice i celowniki do karabinów maszynowych i sporo detali do płatowca. Zamykamy kadłub, umieszczając w nim fotel pilota wraz z grodzią. Jeśli chcemy używać elementów fotodrawionych, usuwamy plastikowe dźwignie i zastępujemy je metalowymi, zarówno dla usterzenia pionowego, jak i poziomego, które następnie doklejamy do kadłuba wraz z częściami przednią i dolną. Jeśli chodzi o podwozie, to producent dostarczył stelaż, do którego możemy przymocować zastrzały. Po ich przyklejeniu do kadłuba stelaż usuwamy. Poza podwoziem doklejamy zastrzały statecznika poziomego, płozę ogonową i jeszcze kilka detali. Do podwozia dorabiamy naciągi, do których na blaszce mamy mikroskopijne mocowania. Montujemy silnik wraz z wydechem i osłoną. Gdy będę budował ten model, będę starał się, aby śmigło i silnik się obracały. Nie po to, żeby z modelu robić zabawkę, ale znaczenie, silnik rotacyjny, najłatwiej zaprezentować, pokazując, że obracał się on razem ze śmigłem. Doklejamy też wiatrochron z maleńką metalową podstawką. Niezależnie od tego, czy użyjemy podstawki, czy nie, do przyklejenia celuloidu potrzebujemy kleju cyjanoakrylowego. Zwykły klej do plastiku tu się nie sprawdzi. Płat z ostatnimi zastrzałami, odpowiednie śmigło, w którym także możemy wymienić imitację plastikowych śrub mocujących na detal fotodrawiony. Na koniec odpowiednie koła. W najbardziej interesującym mnie malowaniu drugim używamy wersji ze szprychami. To tyle, powinniśmy mieć gotowy model. Jeśli chodzi o malowania, to tym razem zaczniemy od kalkomanii. W przypadku tego modelu bez nich kamuflaże mogą wydawać się niemożliwe do wykonania. Arkusze mamy dwa. Jeden z nich zawiera lasagne i oczywiście nie mówimy tu o potrawie. A o imitacji specjalnego, wielokolorowego płótna używanego na niemieckich samolotach z naniesionym gotowym kamuflażem. Namalowanie czegoś takiego w tej skali byłoby niezwykle trudne, a z całą pewnością przekracza moje możliwości. Mamy tu gotowy kamuflaż na kadłub i usterzenie, a także do wnętrza kadłuba i to z imitacją wstawek drewnianych. Jest też spory zapasowy obszar i imitacja drewna na obie wersje śmigieł. Technicznie wyglądają dobrze, a autorem jest firma Technot.
Drugi arkusz to oznaczenia maszyn specyficzne dla tego zestawu. Poza polskimi szachownicami i niemieckimi krzyżami belkowymi są to oznaczenia indywidualne pilotów. Dodatkowo kilka elementów dekoracyjnych i całkiem sporo tarcz zegarów i napisów eksploatacyjnych. Tu też technicznie bez zastrzeżeń i także wydrukowane przez Techmod. Jak widać przy tych schematach kamuflażu, kalkomanie bardzo istotne. Przechodzimy do malowań i mamy ich cztery. Pierwsze to malowanie polskiej maszyny, która dotarła do bazy lotniczej Lwów-Lewandówka jeszcze przed namalowaniem indywidualnych oznaczeń w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Praktycznie cały kadłub, usterzenie poziome, a nawet kołpaki kół pokryte płótnem typu lasagne, od spodu w nieco jaśniejszym odcieniu. Płat malowany też dość ciekawie. Widoczne zaciągnięcie po pędzlach w przejściach pomiędzy dwoma kolorami, zarówno na dolnej, jak i na górnej powierzchni. Zastrzały, część kadłuba przed kabiną pilota, osłona silnika i rozpórki między kołami w kolorze oliwkowym. Szachownice namalowane na bokach kadłuba i steru kierunku. Różne ułożenia pól w szachownicach na bokach kadłuba były obrócone o dziewięćdziesiąt stopni. Na górnych i dolnych powierzchniach płata, pod dużymi szachownicami, widać ślady po zeskrobanych niemieckich krzyżach. Na lewym boku numer płatowca zero zero jeden. Drugie malowanie to dokładnie ten sam samolot, czyli z widocznymi śladami po krzyżach pod szachownicami i odwróconą szachownicą na kadłubie, ale już z naniesionymi oznaczeniami indywidualnymi porucznika Stanisława Steca. Latał on na nim od kwietnia do czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Numer zero zero jeden przesunięto do przodu, żeby zrobić miejsce na emblemat pilota, czyli poziomą literę S z różą wiatru w środku. Szachownicę na sterze kierunku zamalowano, zastępując ją czerwonym pasem na górnej części. Na tej maszynie Stec uszkodził samolot Austriaka Franza Rudorfera latającego w barwach Ukrainy. I to jest zdecydowanie malowanie, które będę chciał wykonać. Trzecie to już maszyna niemiecka z trzydziestego szóstego Jagdstaffel w lecie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Niemal identyczna, jeśli chodzi o kamuflaż. Inny wzór na płatach i niebieskie usterzenie poziome. Godło pilota to czerwona gwiazda na białym pasie wokół kadłuba za kabiną pilota. I ostatnie, czwarte malowanie. To też niemiecka maszyna, na której najwyraźniej latało dwóch pilotów. Leutnant Wolf Wolf trzy i Gefreiter Kurt Bremener z szóstego Jagdstaffel w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W tym egzemplarzu usterzenie poziome, kołpaki kół, a także osłona silnika z czarno-białymi elementami. Do tego czarno-biała szachownica jako godło pilotów. I to tyle o tym modelu. Mam nadzieję, że epizod przypadł Wam do gustu. Będę wdzięczny za polubienia i subskrypcję kanału. Zapraszam do komentowania na serwer Discord i do oferty na drukowane narzędzia do warsztatu. Informacje i linki znajdziecie w opisach filmów i w postach na kanale. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Żegnam się. Do następnego.